Witamy Was w Szkolnej Bibliotece, skąd poprowadzimy kolejne wydanie miesięcznika. Z tej strony Natalia Grubba.
I Joanna Kocińska. Na początku chciałbyśmy ogłosić, że na szkolnej zbiórce WOŚP zebraliśmy aż dwanaście tysięcy trzysta złotych.
ósmego lutego nasi wolontariusze kwestowali na rzecz podopiecznych hospicjum imienia Dutkiewicza w cukierni Mielnik na Podwalu Staromiejskim.
trzynastego lutego odwiedziła nas pani Anna Szczepaniak i pan Artur Kukiełko z Pomorskiej Fundacji Bracia Mniejsi. Opowiedzieli uczniom o działaniu fundacji oraz o tym, jak ważna jest pomoc bezdomnym zwierzętom.
czternastego lutego świętowaliśmy walentynki,
Samorząd zorganizował Dzień Koloru Czerwonego.
a wolontariat akcję krwiodawstwa. Nasi uczniowie oddali łącznie aż szesnaście litrów krwi.
piętnastego lutego odbył się wykład Intela na temat produkcji półprzewodników poprowadzony przez Maxa Mieszko-Dropińskiego i Irinę Lediajewa.
szesnastego lutego wolontariusze odwiedzili Dom Opieki Serenus już po raz dziewiąty, tym razem z okazji walentynek.
Do Młodzieżowej Rady Miasta dostał się uczeń naszej szkoły, Wiktor Jeryś.
Życzymy sukcesów na nowym stanowisku.
dwudziestego drugiego lutego przeprowadzono warsztaty z udzielania pierwszej pomocy dla naszych nauczycieli, którzy mogli zdobyć umiejętności, które kiedyś mogą uratować życie.
A dwudziestego szóstego lutego mieliśmy okazję gościć w naszej szkole prezydent miasta Gdańsk, panią Aleksandrę Dulkiewicz.
Która przeprowadziła z nami lekcję obywatelską i odpowiedziała na nurtujące nas pytania.
Na koniec chcemy przypomnieć, że powstała w Z S L wystawa medali okolicznościowych, które zostały przekazane przez pana profesora Dariusza Świsłowskiego, absolwenta naszej szkoły.
Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia w następnym miesięczniku.